Dobra, możemy zaczynać, jak shotguna nie ma. Shogun! Shogun! Więc jak chcesz, to zapraszać cię, czy nie? Czy, czy... A, to...
Czy ja jestem w trakcie gry?
A. Okej. Kurwa, dobra, to trudno, to będzie odcinek troszeczkę nagrywany yy... dziwnie. Dzień dobry, tutaj Haunted, kolejny odcineczek, tym bardziej z ligi, z dwoma, z jedną mędą, znaczy. Su...
Dzień dobry, miłego dnia.
O, patrzcie, Kubik wam życzy miłego dnia.
Mogę brzydko powiedzieć, się przywitać?
Z... Zależy, jak to wytnę, to wytnę, jak nie, to zapomnę, trudno. <laughs> Okej, ale mojego naz- moje nazwisko to wytnę. Dobra, trzeba zrobić coś clickbaitowego, co przyniesie mi, yy, co, przywie- co da mi świeży powiew widzów na kanale.
Trzasnąłem trzy penty w jednym meczu, skończyliśmy mecz w dwadzieścia minut.
Jestem pod Nexusem w piątej minucie, zobacz jak.
Zobacz jak sfleszowałem przez ścianę.
No dokładnie. <laughs>
dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy zna ten trik. <laughs> Czekaj, nie, to powinno być dziewięćdziesiąt dziewięć procent zna tą mechanikę, klinika nie zna.
Faker o nie miał, jak się dowiedział.
Pokonałem najlepszą Fiorę na Eunę. Chociaż Eunę to jest pełna wieś, ale okej, dobra, nieważne. Kogo ja nie chciałbym grać na topie? Na pewno Jace'a nie chciałbym. Nie, nie lubię jakoś tego czempiona. Hmm.
No nie.
Głupi? Nie masz psychy pójść tam tym. Jak to się nazywa?
Nie ma.
Yu- Yumi. Nie masz psychy po prostu.
Tahm Kench na topie.
Nie mam Yumi. Tam Kencha można spróbować. E, wyłącznie dru- e, wyłącznie drugi raz będę w jakimś montażu, gdzie mnie rozjebali.
No to akurat nie jest jakieś takie bardzo.
Właśnie, bo...
sto tysięcy osób widziało, jak Banaś przegrywa na, na topie, nie? <laughs>
Szokon. Grałem sobie tam Kenchem pierwszy raz na topie przeciwko Mordekaiserowi i gościu, kurwa, akurat kiedy, który grał Mordekaiserem, robił, kurwa, jakiś sobie odcinek i jestem w montażu, jak dostaję w pierdol.
No to wszystko się zgadza.
Co teraz pójdzie? No co, Illaoi by poszło na topa? Coś...
Teraz musisz skontrolować Illaoi, Banaś. Nie wiem, jak ty to zrobisz, ale powodzenia.
<laughs> Dziękuję. Nie wiem, ja bym wziął jakiegoś A D carry, nie chciałbym brać na topa.
Weź jakiegoś Teemo na...
Bierz Aureliona.
Nie, weź, weź jakąś Vayne na tą Illaoi.
Co wziąć? Wayne?
Nie no i Loli, bierz tego! Tego, jak to się jest? Czekaj. Już jakoś... Kurde, ogrywałem to czymś.
Gdzie jest twój rozum i godność człowieka, Banaś?
Czekaj.
Ty piknąłeś Yasuo w Illaoi.
<laughs> Nie mam rozumu i godności człowieka. Znaczy mam rozum, ale godności nie mam.
Znaczy dobra, bo my i tak nie mamy rozumu i godności, ponieważ ja gram Ron i ona ma, ty grasz Yasuo, nie?
<laughs> Rzeczywiście!
To koniec tej gry.
To już oni A D carry nie mają.
<laughs> Co jest? Taci.
Banuś gra jednak na seta.
Ale mi po prostu, chłopie, chodzi o to,
Ciekawe.
Mhm.
że ja mogę albo być cieciem i kupić tego Yasuo i uczyć się dalej nim grać, albo kupić Zoe, którym jakkolwiek już umiem grać.
Bądź cieciem!
Bądź cieciem.
Generalnie gram na Katarinę. Projekt Katarina z trzydziestym szóstym poziomem.
Ogólnie gdybyśmy mieli ze sobą Koreańczyka, to by nam wykierował. To co? Wbijamy już z poziomu maestrii do trzydziestu tysięcy i siódmy poziom maestrii do pięćdziesięciu? Nie no, ja przecież ja przegram na tego seta, ja potrzebuję... Co robi set?
A wiesz, że set składa jeden item i nie masz życia, nie?
Jaki?
<clears throat> Pół ma złoży i Banaś przegra.
Jaki? On nie, on nie potrzebuje itemów. Tyle wam powiem.
No w sumie racja, racja, racja.
No w sumie fakt.
Zwłaszcza na Banasia.
Przynajmniej w tym się zgadzamy.
W ogóle Liar wyprosił agenta z tego, z mikrofonu, kurde, i nie, nie ma już. Nie ma żadnych śmiesznych odpałów.
No niestety ja nie, po, nie, nie wiem co, o co chodziło z tym agentem, więc...
Chodziło o to, że jak Liar się przez dłuższą chwilę nie odzywał albo wyciszył mikrofon, to jego agent F B I do nas przemawiał, nie? Nie wiem, czy już ty masz takiego agenta, ja mam takiego agenta, każdy obserwuje.
<laughs> No tak, no przecież każdy to wie.
Prawie połowa ludzkości, połowa ludzkości są agenty F B I.
Agenci F B I.
W każdym razie mikrofon Liara do nas rozmawiał.
No tak, no przecież to jest wiadome.
On tam gadał niecenzuralne rzeczy.
Ale oni nie powinni właśnie się trzymać tak jakby incognito czy coś.
Różne. Chłopie, jemu tak od Liara psycha siadła, że katastrofa.
<laughs> Mówisz?
Mówię, kurde. Przecież on, jak, jak on gadał do Radka, że ma zimno w domu. Kurde.
<laughs>
To są złe znaki psychiczki po prostu.
Okej. Niech ci będzie. Ja tam się nie znam na tych internetach. Czy coś. Dobra. W sumie Windwalla czy potrzebuję na niego? Na Gragasa Windwall mi się też nie przyda. Jedynie Windwall mi się przyda na Katarinę i na Lux. Może? Nie.
Ja wiem, co ja będę w lidze odwalał. Lepszą skina do jeansy i gram na wszystkich liniach. To jest plan na życie.
Przynajmniej gościu tego. Hmm, dobra. Użył tego, użył yy, nienaładowanego W S.
O, o, Leona przy grillu. Yy, pozdrawiamy Radka.
Czy go Radka?
Bo, bo Radek to ochrzcił kiełbaską.
<laughs> Co?
Parówą, czy jakieś inne. Chociaż to bardziej brzmi, jak ludzie w przedszkole się przesyłali.
Tiparuwo!
No.
Mm.
Bo ona ma ten trójząb z kiełbasą, nie?
Ta, trójząb z kiełbasy, kurwa.
No, trójząb, kurna. Z dwójząb, kurwa.
No nie! Ja cały czas, cały czas używam mojego E pod wieżę. O, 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 pa, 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 z małpy. Kurwo. Muszę tego z drzwi. O, żebyś teraz zginął, głupi karakanie.
Czemu mnie wyzywasz?
Nie ty.
Ja gram kartą.
My mamy dżunglera bez smajta.
A jungler bez smite'a może ugrać.
Kuba, dawaj go. Tutaj jest, tutaj jest. Mm, nieważne. Dobra, Set używa na mnie. No ale że kurwa, możesz ty pier...
Luźny odcineczek, tak?
Tak, będzie luźny odcineczek, jak mój dżungler jest pierdolonym idiotą. I nic nie robi.
No to never gonna give you up. Co?
No you toxic kid, kurwa. Mówi do mnie gościu, który nie ma jeszcze tego, który nie ma smajta. Dobrze, pinguj tą szmatę, Kuba. Ile osób trzeba w dziesiątej minucie, żeby zabić smoka? Cztery.
Spierdzielam przed typem, który mnie goni.
Okej.
Ja, ja mam na plecach całą grę. Całą grę. Z bota zlazła y, ta, ta, ta kiełbaska z Zają, potem zaczęła mnie gonić Syndra, Master i dołączył się już na, na topie Darek, jak koło niego przylazłem.
Ja robię, znaczy Blitz mi pokazuje, żebym budował tancerza, ostrze, krwiopijcę, botrka i czarny tasak.
Pogromca, hodowla.
Ale myślę, że to zmodyfikuję, więc buduję sobie pogromcę krakenów, zbuduję sobie czarny tasak tak, żeby mieć jeszcze większe przebicie pancerza. Siema Yasuo. Ez. Już mnie nie porobisz. Odkąd mam R-kę, już mnie nie porobisz.
Wiesz co, chyba tak gadałeś o, o tym, to, tam coś, coś, coś tam o hodowli.
No.
Wiesz co ma hodowla, czego nie masz ty?
Klinika. No.
Klinika, ble.
On, wyświetlenia, zasięgi, jakkolwiek są zabawni.
Widownie.
Właśnie o tym mówię, że jakkolwiek są zabawni, mają zasięgi. Dobra, ja się raz dorwałem do wieży ogółem. Wieża już nie ma trzech plate'ów. Czterech, przepraszam.
Nie wiem, do mnie no bot, no mida przyszła Lux, no i...
Dobra. Zginąłem raz. Za mnie jest Shadow sto pięćdziesiąt, ale zgarnąłem w tym czasie trzy, nie, cztery plate'y. Wieża zostało pięćset H P.
Bro, masz takie same staty jak ja, tylko ty masz nie wiem dlaczego dwa levele więcej.
<laughs> Bo mam prawie że dwa razy farmy więcej.
Tak, dwa razy. Masz tylko dwadzieścia creepów więcej.
Ale byłem przy większej ilości śmierci. A, a, no, mm, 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 brada, pomogłeś mi, dziękuję.
Chciałem ci to wziąć, ale dobra.
<laughs>
Nie wyszło mi jakoś kombo z tym cieniem przez ścianę.
Dlaczego ja się nie dziwię, że...
Wyszło, nie wiem, nie znam się.
Dlaczego ja się nie dziwię, że chciałeś mi zabrać?
No, że ten Lucjan nam już robi takie oro totalne.
No, o... Ja mówię, Lucjan tutaj wykrował. Tak się gra właśnie z y, randomami. Essa, byku. Łatwo. Łatwy top.
No, bardzo łatwe to. Nie, nie grałem może w tej samej grze, bo jak tak, to beka.
<laughs> Ty, poddali, lol.
<laughs> Łatwo G G S. Najkrótszy odcinek świata. Nowy Yasuo jest zbyt O P. Odcinek.
No, ta,
Nazwa odcinka.
No, no, nowe Yasuo, tak.
ta, ta. Weź badaj z internetu jakąś miniaturkę, jak Yasuo erkuje pięć osób i sobie to wklej.
Dobra, arigato za oglądanie, trzymajcie się, cześć, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, lajkowania,
Arigato.
Po japońsku.
chyba mówiłem, komentowania. Arigak, arigato. Yy...
No, ojej.
A potem się za Polaka uważa.
Zdrajca narodu.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.